No dobrze.
Lecimy?
Piąteczka. C.
Jeszcze raz.
siedemdziesiąt. pięć prawy krótki przez szczycik. pięćdziesiąt. sześć lewy krótki sto. I przed szczytem wzdłuż cztery lewy czterdzieści. siedem lewy krótki. sześćdziesiąt cztery prawy. Przechodzi sześć prawy przez szczyt. pięćdziesiąt pięć lewy długi zamyka. I wzdłuż trzy plus prawy. Przechodzi trzy minus lewy. I szczyt śmiało osiemdziesiąt. Wzdłuż trzy prawy średni ciąć to tu. sto. sześć prawy i szczyt lekko lewą. Do sześć prawy i sześć lewy in do wzdłuż cztery prawy przez szczyt zahacz. Przechodzi sześć lewy sto, cztery lewy średni dół, do cztery prawy przez szczycik. Przechodzi pięć lewy średni i pięć prawy przez szczyt, trzydzieści, cztery minus lewy zamyka. Przechodzi pięć prawy krótki, osiemdziesiąt, sześć prawy krótki, trzydzieści, trzy plus prawy przez szczyt, pięć plus prawy, siedemdziesiąt, sześć prawy długi, trochę zamyka miękko, pięćdziesiąt, pięć lewy podwójny i siedem prawy sto, szczyt lekko prawą dwieście i hamuj między szczytami, cztery lewy przez szczyt, sto dwadzieścia, siedem prawy i pięć lewy zahacz lotna. No.